Witam Was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że oczywiście macie już kawkę. A, cudowna sprawa. I dzisiaj będzie o przygotowaniach do blackoutu w dwóch wersjach. Tych, gdzie jest potrzebny prąd i jak ominąć maksymalnie wszelkiego rodzaju rzeczy i zastąpić je takimi, które nie potrzebują prądu. Zostańcie ze mną na tym filmie. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik i przechodzimy do tematu. Przyszła nowa paczka, odpakowałem tą paczkę i przyjrzałem się i mam kilka ciekawych, fajnych spostrzeżeń. A w paczce co było? W paczce były Eneloopy. Zamówiłem dodatkowe Eneloopy. Miałem zamówić tych Eneloopów tak naprawdę 8, ale zamówiłem 4. I zaraz Wam wyjaśnię, dlaczego dokładnie tak zrobiłem. Dodatkowo w paczce przyszły akumulatorki malutkie EverActive. Będę je testował do latarki oliwki, którą montuję sobie na rower. Już żeśmy je naładowali, przyszły naładowane tak mniej więcej w 20%, żeśmy już to przetestowali, więc ten temat już jest za nami. No i trzecia rzecz, która jest bardzo ciekawa, postanowiłem przetestować zastępstwo Eneloopów. Dlatego, że jest druga firma, drugi rodzaj baterii, która ma wytrzymać bardzo wiele. Te bateryjki mają wytrzymać 2100 naładowań i przez 10 lat mają utrzymać 70% naładowania. Natomiast znalazłem coś takiego, co ma mieć te same parametry po 7 latach i ma wytrzymać 1500 ładowań. A co to znaczy 1500 ładowań? Niektórzy powiedzą, ok, te są lepsze, te są tańsze. I tak sobie przeliczyłem, że 1500 ładowań to jest, starczy nam, jakbyśmy codziennie mieli ładować takie akumulatorki na 4 lata. Jak co 2 dni, to na 8 lat. A jak już raz w tygodniu ładujemy, to będzie blisko 30 lat. Pytanie brzmi, czy te akumulatorki wytrzymają 30 lat. W związku z tym, po co przepłacać coś takiego, za coś takiego, jeśli można mieć coś takiego tańszego. A o ile tańsze, to sobie porównajmy. Za tą samą cenę kupiłem 6 sztuk. 4, 6. Cena identyczna, około 50 zł. Są bardzo fajne, wiecie co? Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Są pokazane, reklamowane, że są czarne. Tak naprawdę są takie szare, połyskliwe. Dają fajne efekty. Powiem tak, że jak otworzyłem te baterie, to z powodu design byłem bardzo miło zaskoczony. Na Allegro znajdziecie, że są czarne i to jest nieprawda. I przyjrzyjcie się, że ten design tutaj jest o wiele ładniejszy, aniżeli to, co zobaczycie na stronach. Weźmiemy tak, może więcej zobaczycie w tym momencie.
One tak fajnie błyszczą. Są ciężko zrobić zdjęcie na miniaturkę, bo już przetestowałem, robiłem już zdjęcia. Natomiast jestem bardzo miło zaskoczony ich designem. Za cenę 4 Eneloopów, zamiast kupować dwa opakowania takie, że było na zapas, kupiłem jedno opakowanie i 6 tych akumulatorków. Nie wiem, czy będę ładował je raz na rok, czy 5 razy do roku. Natomiast na pewno wezmę w pierwszej kolejności te do testowania. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak wyszły testy z tymi, to zapytajcie się na wiosnę. W lato, jak będziemy jeździć na rowerze, czyli w następnym roku. Myślę, że może mniej czasu zajmie mi przetestowanie tych. Zobaczymy, ile będziemy mieli blackoutów. Zaraz sprawdzę je, czy są naładowane i napiszę Wam w filmie albo pod filmem, ile czasu zajmie, jaki procent był naładowania, jak przyszły w ogóle w tym momencie. Ładowarkę użyję od Eneloopów. Naprawdę, jeśli chodzi o design, to te mi się podobają bardziej. Zobaczymy, jaka będzie praktyka. 2100 ładowań ładujecie raz na tydzień, starcza na blisko 40 lat. Kwestia zastanowienia się, czy to się wykorzysta, czy warto przepłacać. 30-32 lata te. No i oczywiście będę ładował to w ładowarce, która przyszła od Eneloopów. Był na ten temat film. Kliknijcie kartę tutaj. Łyk kawki, przechodzimy do drugiej części. Zmieniłem design, mianowicie usunąłem mój bajer obrusik zrobiony z szalika. Teraz jedna kwestia. Zastanawialiśmy się w pierwszej części, czy opłacają się te, czy te baterie, które są tańsze, ile lat to wytrzyma, czy w ogóle wytrzymają baterie tyle naładowań, ile są przewidziane, czy się po drodze zdążą zbiodegradować. Natomiast jeżeli w ogóle chcemy zaoszczędzić, i myślę, że to jest bardzo dobry kierunek w obecnych czasach, to musimy zastanowić się nad tym, czy nie wymienić takiego młynka elektrycznego na baterię, który notabene nam się popsuł. O, się rozlatuje w ogóle. Się rozleciał. Dziadostwo. Odstawiamy młynek na młynek, który jest ręczny. Nie chcę tutaj napieprzyć na stole. W związku z tym kręcimy i nie zużywamy nic poza energią własną, czyli możemy schudnąć, pieprząc jakąś potrawę za pomocą tego młynka. To jest taki kierunek i dla wielu osób, które są bardzo zdziwione tym tematem, że są takie młynki, bo wszystko należy nacisnąć i działać, to pokażę Wam kolekcję moich młynków, starych młynków do pieprzu. Taki młyneczek brało się i kręciło się. O, już tu jest, się i tak nasypało, jak to ruszyłem. Jakiegoś pieprz się wysypał. Można zregenerować, wyczyścić, pomalować, poprawić taką blaszkę. To jest młynek za czasów PRL-u, wersja mała. Były również większe młynki, szufladkowe młynki. Robiło się pyk, trochę pieprzu jeszcze jest w tej szufladce. Wsypywało się od góry. Ten młynek trzeba było zregenerować, oczyścić tutaj z rdzy.
Kręciło się i się robiło. Mam po babci taki młynek. Mam po ciociach taki młynek. Proszę bardzo, następny. Tutaj na papierek się wsypało, potem się sypało. Ktoś sobie tak zrobił, zorganizował. Tutaj brak kulki, ale to nie ma problemu. Młynek też działa, ale po co to mówię, bo pokażę Wam ciekawostkę. Dokładnie taka sama opcja jest na kawę. Młyneczek, ktoś tu robił kawę, ale tak naprawdę widać, że tą kawę zrobił chyba raz czy dwa i ten młynek nie jest praktycznie używany.
Ale jest ładny.
Ładny jest, tak, jest ładny. Oliwka mówi, że jest ładny. Trzeba go tutaj coś podokręcać. O,
Szufladka się odsuwa.
tak. Tak, szufladka się odsuwa. Zaraz wysypię kawę, rozsypię kawę. Tutaj dokręcamy i powinien zacząć działać. Dobra, nie chcę mi się bawić z tym młynkiem w tym momencie, żeby go uruchomić, żeby działał. Natomiast możecie sobie kupić na Allegro, bo są takie młynki, albo jakieś tureckie młynki ręczne na kawę, mosiężne, etc. I powiem Wam bardzo istotną ciekawostkę. U babci widziałem jeden młynek. Jeden młynek przez 20 parę lat, jak żyła moja babcia. Od mojego urodzenia. I ten młynek nie zużywał się jak obecne młynki, jak niektórzy piszą, połowie torebki pieprzu. 20 lat używania takiego młynka, więc warto taki młynek naprawić, żeby działał naprawdę cacy i żeby było warto go potem użyć. Wszelkie takie niedoskonałości. On jest totalnie brudny, bo ja ściągnąłem to ze strychu i nie chciałem, czy chciałem Wam pokazać, że po prostu coś takiego jest. Co? To się rozlatuje. Można naprawić. Tutaj odstaje, trzeba nawilżyć, docisnąć, zdjąć to, są jakieś gwoździki, rozkręcić wszystko, przeczyścić, można coś tam pomalować i będzie po prostu nówka sztuka. Czyli mamy zastanowienie się, co się bardziej opłaca, 6 czy 4 w tej cenie. Będę testował, zobaczymy, jak działają. Te są w ogóle mocniejsze, mają 2000 mAh, te mają 1900 mAh versus młynki, które są niezniszczalne. Czyli czy używamy siły mięśni, czy używamy baterii. W tematach potencjalnych blackoutów, braku światła oraz cen w ogóle rosnących za prąd, warto się zastanowić, czy nie trzeba przejść na ręczny napęd. Także to jest tyle, jeśli chodzi o ten film. Chciałem Wam po prostu zasugerować opcję awaryjnych zakupów rzeczy, które są niezasilane prądem, aby można było zmielić pieprz czy zmielić kawę, bo jakby to trudne czasy, warto mieć coś, co podkreśli zapach, smak, aromat albo coś ulubionego, co poprawi morale, czyli oczywiście kawka. Będę na tym kończył. Przemyślcie sprawę, co Wy uważacie na ten temat. Napiszcie w komentarzach, czy macie takie młynki, czy może planujecie kupić takie młynki. I na koniec ci, którzy jeszcze nie zasubskrybowali kanału, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę pod filmem. To tylko jeden klik. No i oczywiście kliknijcie dzwoneczek.
żeby być na bieżąco. Na sam koniec polecam Wam poprzednie filmy związane z blackoutem, jak przygotować się i przetrwać do blackoutu. To jest jeden film, to jest drugi film, to jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej!
Pa, pa.